To body piętnaście na dziesięć, kloc. Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was w pierwszym modowym filmie w tym roku, w pierwszym haulu. Ostatnio zrobiłam bardzo, bardzo spontaniczne zakupy w Zarze na wyprzedaży. Tak naprawdę jak tylko ona się pojawiła, to ja od razu złożyłam zamówienie. Szczerze mówiąc, to były takie bardziej zakupy z impulsu niż przemyślane zakupy. Po prostu powybierałam rzeczy, które na pierwszy rzut oka mi się spodobały, zaintrygowały mnie, zainteresowały, ale zanim to, to zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Dajcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem i dopiero teraz możemy zaczynać. Zacznę od tego, co już mam na sobie, czyli takie jasne, prążkowane body. Ono, zobaczcie, ma tutaj taki półgolfik. Generalnie, tak sobie teraz myślę, czy ja potrzebuję kolejnego golfu bez rękawów, ponieważ mam już ich tyle, że naprawdę bardzo potężnie się zastanawiam, czy potrzebuję kolejnego. Natomiast wiecie, to jest zdecydowanie mój styl, nudziak, prosty krój, e, tak naprawdę top, który nadaje się do wszystkiego, zarówno do takich codziennych stylizacji, nawet do siedzenia w domu, ponieważ muszę Wam szczerze powiedzieć, że w kroczu jest bardzo wygodny, e, nie wrzyna się. Niestety niektóre body z Zary zauważyłam, że mają tendencję do tego, że po prostu troszkę się wrzynają. To jest bardzo takie elastyczne, bardzo wygodne i kosztowało czterdzieści dziewięć złotych. Spodnie, które mam na sobie, jak widzicie w lustrze, słuchajcie, one mają na maksa szerokie nogawki. Może ja tak naprawdę zabiorę to pudło wielkie ze środka, tak aby nie zasłaniać tego lustra. Możecie tutaj z tyłu zobaczyć, jak te spodnie wyglądają. One serio mają na maksa szerokie nogawki, bardzo szerokie. To nie są takie spodnie, które tutaj w udach będą przylegały i niżej będą się rozszerzały, tylko to są naprawdę takie, wiecie, pantalony szerokie. One mi się naprawdę tak spodobały, że doszłam do wniosku, że muszę je chociażby przymierzyć i powiem Wam szczerze, że jestem w nich totalnie zakochana. Ja się w nich czuję, nawet ciężko mi to powiedzieć, ja się w nich czuję taka malusieńka, bo ja w nich po prostu y, płynę, że tak powiem, ja się w nich topię. Natomiast jest to tak wygodne, bardzo, bardzo wygodne i tutaj domyślam się, że część z Was będzie musiała się jeszcze przekonać do tak szerokich spodni, ale nie żeby siedzieć w nich w domu, tylko rzeczywiście, żeby w nich gdzieś wyjść. Wyobraźcie sobie do tego looku nałożyć em, białe adidasy, takie większe adidasy, no to wygląda po prostu dziesięć na dziesięć, naprawdę. Jedyny minus, jaki w nich zauważam, to jest to, że tak naprawdę ja tutaj nie mam tyłka, absolutnie. Ja po prostu, wiecie, no, mój ass is gone, ale szczerze, to w jaki sposób one po prostu są wygodniutkie, no to Przebija wszystko. Kosztowały jedyne pięćdziesiąt dziewięć złotych, także no ja sobie je na pewno, na pewno zostawiam. Kolejny nasz look. This is it. Um, słuchajcie, tak, po pierwsze ta koszula imitująca skórę moim zdaniem kolorystycznie bardzo mi pasuje. Fajne też jest to, że ona jest taka na maksa luźna i w sumie może posłużyć zarówno jako taka delikatna odzież wierzchnia, oczywiście nie na teraz, ale powiedzmy na wiosnę, jak się troszkę cieplej zrobi. Natomiast również może posłużyć jako taka um, tuniko, sukienka, albo po prostu jako koszula um, z jeansami na przykład, takimi troszkę szerszymi powiedziałabym, na przykład um, z jakimiś rozcięciami na kolanach. Słuchajcie, ja mam tyle wizji w głowie na kolejne looki, jakie ja w ogóle będę tworzyła. E, szczerze mówiąc, aż żal, że nie ma gdzie iść, bo jest ciemno, bo jest zimno, bo wszystko jest <laughs> zamknięte tak naprawdę. Jeżeli chodzi o noszenie tej koszuli jako tunika, no to jednak trzeba nałożyć coś pod spód, dlatego że tutaj po bokach te rozcięcia są dosyć wysokie, także no dupka może troszkę wystawać, a to jakoś, nie wiem, nie jest moim priorytetem życiowym. Natomiast kolor tych leginsów i to, em, jak one są tak naprawdę mięciutkie i takie przyjemne w dotyku, to muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę, naprawdę bardzo fajne. Dodatkowo też muszę Wam je pokazać tak w całości. Um, zero camel toe. Jakby, czekajcie, ja sprawdzę, ile one kosztują. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Spodenki za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt ze Zary nie robią camel toe, nie wyglądają jakoś tak dziwnie, po prostu wyglądają jak normalne bikery. W sumie mogłam nałożyć do nich bardziej taką bieliznę mm, bezszwową, ale i tak wydaje mi się, że możecie zobaczyć, jak one po prostu delikatnie kształtują tą sylwetkę, nie zaburzając jej jakimiś nie wiadomo jakimi szwami. I one, jak możecie zobaczyć, są z wysokim stanem. Również ta nogawka jest dosyć taka dłuższa, ona jest aż przed kolano i ja mam je w rozmiarze M na L, natomiast ta koszula kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i to jest rozmiar M, ale ja do tego looku, wiecie co bym jeszcze nałożyła? Buty, które również yy, wyhaczyłam na wyprzedaży. Słuchajcie, te buty, szczególnie właśnie do tego looku, nie wiem, mam wrażenie, że po prostu super by pasowały. To są takie skórzane botki w odcieniu, powiedziałabym, takiej złamanej szarości, delikatnie khaki. I one tutaj mają takie wiązania, natomiast te wiązania, one są bardziej po prostu dekoracyjne, dlatego że z boku normalnie są zamki i można po prostu z łatwością nałożyć te buty. Kolejna rzecz jest taka, że nie mają bardzo, bardzo wysokiego obcasa i są na maksa wygodne. Powiem Wam szczerze, że jak je pierwszy raz założyłam, to sobie pomyślałam, nie, no ja ich nie zostawię, no to to totalnie po prostu tak mnie cisną w nogi, że się nie da. E, natomiast delikatnie sobie tutaj poluzowałam e, te troczki, a kolejna rzecz jest taka, że to są skórzane buty i one naprawdę dopasowują się po jakimś czasie do nogi i są po prostu bardzo, bardzo wygodne. Um, Okej, pierwsza rzecz, moje blade nogi. What is this? E, natomiast ten zestaw, chciałam troszkę zaszaleć, e, troszkę, nie wiem, chciałam coś, po prostu, chciałam coś. O ile sam żakiet naprawdę całkiem w porządku wygląda, o tyle ta spódnica, słuchajcie, ona jest na mnie totalnie za szeroka w talii, natomiast w tyłku po prostu ledwo siedzi i mam wrażenie, że z każdym krokiem jak idę, to ona po prostu się do góry podnosi, szczególnie z tyłu, także ta spódnica totalnie na nie. Natomiast ten żakiet, jeszcze muszę sobie zobaczyć, jak on będzie do na przykład spodni wyglądał, dlatego że sam kolor bardzo mi się podoba, taki czekoladowy, naprawdę ładnie to wygląda. Jest to taki, powiedziałabym, bardzo bogaty kolor, który naprawdę e, ładnie może komplementować urodę zarówno e, jasnych dziewczyn, takich jak ja, ale również tych ciemniejszych. W tym zestawie e, żakiet plus spódnica, ja się czuję dosłownie jak taki kloc. Kloc. Tyle. Kolejny zestaw to jest to, to body piętnaście na dziesięć, muszę powiedzieć Wam szczerze. E, bardzo fajny materiał, taki, e, wiecie, taki opinający, elastyczny. Do tego bardzo mi się podoba ten detal tutaj, takie jakby e, wiązanie. I ja to body mam w rozmiarze S e, i ono kosztowało czterdzieści dziewięć złotych, także też myślę, że e, bardzo spoko cena. I kolejna rzecz jest taka, że rzeczywiście to jest taki element, który po prostu można nosić do wszystkiego, zarówno do takich spodni, jakie ja mam w tym momencie na sobie, e, ale na przykład też do jeansów, czy po prostu do dresów, do czegokolwiek tak naprawdę. Słuchajcie, natomiast te spodnie, mi się one tak strasznie podobały na stronie. Generalnie bardzo mi się podoba ten taki grafitowy kolor. Tak samo bardzo mi się podoba ich krój, te tutaj przeszycia, to, że one mają taką em, delikatnie szerszą nogawkę. I muszę Wam powiedzieć, że w pupie świetnie leżą, natomiast tutaj w talii, no, są przynajmniej, ile to jest? pięć, sześć, siedem centymetrów e, za duże. Mimo że one są tutaj za luźne w tej talii, to i tak patrząc na nie, nie wyglądają po prostu źle. Może delikatnie od boku.
Mm, no nie, no. Dobra, nie wyglądają <laughs> najlepiej. One kosztowały dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. E, muszę Wam powiedzieć, że są naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości. Aż żałuję tylko, że właśnie tutaj nie leżą idealnie. E, I ja mam je w rozmiarze M. Boję się, że w S-kę bym nie weszła tutaj w biodrach i też wydaje mi się, że one po prostu byłyby wtedy takie za bardzo opinające na nogach. No nie wiem, jeszcze się zastanowię. Dajcie mi znać, co wy myślicie. Kolejny look, spodnie już na pewno znacie, one też są z Zary, kupowałam je jakoś w wakacje, tak mi się wydaje. Natomiast ym, to body, słuchajcie, zobaczcie te plecy. Jak to pięknie wygląda. Jedyny problem jest taki, że ja po prostu mam wrażenie, że ono jest na mnie troszkę za duże. Zara proponowała mi, żebym wzięła rozmiar M i taki też wzięłam, ale tutaj zobaczcie, zarówno rękawy są na mnie za długie i tak samo jak możecie zobaczyć, o tutaj w tym miejscu po prostu um, tego materiału jest za dużo i szczególnie od przodu, jakby wiecie, ja tutaj się robię taka po prostu kwadratowa, gdzie to powinno być mniej więcej w ten sposób, załóżmy. Chyba jednak będę się czaiła na rozmiar mniejszy. Wiem, że w tym momencie jest niedostępny, ale może jednak uda się zdobyć ze względu właśnie na te piękne plecy. Strasznie mi się podoba, jak to wygląda. No to jest po prostu bajka, naprawdę. I powiem Wam tutaj taki e, mały sekrecik na mój temat, a mianowicie to, że przez wiele lat miałam ogromny kompleks na punkcie moich pleców, dlatego że w okresie dojrzewania miałam e, no po prostu problem z trądzikiem e, i do tej pory zostały mi takie blizny potrądzikowe, mm, właśnie tutaj mniej więcej na środku pleców. Natomiast doszłam do wniosku, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest rok, w którym ja totalnie zapominam o tym kompleksie. Będę starała się jakimiś sposobami pozbyć tych blizn, natomiast największa jakby blizna, którą mam, to jest po prostu ta w mojej głowie i postanowiłam, że w tym roku jakby kończę z tym, dlatego że zawsze, właśnie zawsze żałowałam, że nie mogę nosić takich pięknych bluzek z odkrytymi plecami. Ale w tym roku koniec z tym, po prostu kończę z tym. Okej, kolejna bluzka, moim zdaniem jedna z piękniejszych. E, od razu Wam się przyznam, że ja już ją miałam na sobie w Sylwestra e, i też Wam się przyznam, że zdążyłam już ten łańcuszek em, oderwać i tak naprawdę przypięłam go w zły sposób, dlatego że on powinien iść bardziej tutaj, wiecie, bardziej przy ciele, Natomiast mój w tym <laughs> momencie wisi. Nie wiem, spróbuję, może jeszcze uda mi się to naprawić. W każdym razie moim zdaniem bardzo, bardzo ładna bluzka. Już taka delikatnie powiedziałabym odważniejsza, ale myślę, że świetnie wygląda. Mimo że ma tutaj taki bardzo duży dekolt, to nie jest niekomfortowa, dlatego że nic się nie rozsuwa, a dodatkowo ten łańcuszek, on jest właśnie taki bardzo wabiący, <laughs> bardzo kuszący. Nie, a tak serio, moim zdaniem super ta bluzka, zarówno do takich stylizacji właśnie jak ja miałam na Sylwestra, miałam do tego ołówkową um, midi spódnicę obcisłą i super to wyglądało. Tak naprawdę wyglądała ta całość jak taka sukienka, natomiast jak możecie zobaczyć, z jeansami również wygląda to genialnie. No ja jestem w niej po prostu zakochana. Ja mam ją w rozmiarze S, nie należała do najtańszych nawet na promocji, dlatego że zapłaciłam za nią prawie dziewięćdziesiąt złotych, ale i tak myślę, że warto, przepięknie wygląda, naprawdę bardzo mi się podoba. Um, kolejne body, które miało należeć do wizji moich odkrytych pleców, ale jest to znowu body, które jest na mnie za duże i tutaj również Zara podpowiedziała mi, żebym wzięła rozmiar M. Też tak sobie pomyślałam, ok, pewnie jest to jakiś taki bardziej um, sztywny materiał, więc może rzeczywiście M-ka będzie lepsza. Sam dekolt z tyłu jest po prostu gigantyczny, dodatkowo jedna ręka jest odkryta, druga jest zakryta, natomiast no jest ono po prostu na mnie za duże. Nie zapinam go, dlatego że będzie mi ciężko to zrobić jedną ręką, tak samo będzie mi ciężko je później zdjąć. W każdym razie um, no jest po prostu za duże na mnie. Tak samo zauważyłam, że w niektórych miejscach jest po prostu bardzo zniszczone, tak jakby są nitki pourywane, coś takiego. Nie wiem, dziwnie to wygląda i tego sobie nie zostawię, chociaż, chociaż bardzo bym chciała. A tak przy okazji zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda ta marynarka krótsza do jeansów. No i słuchajcie, tutaj muszę Wam powiedzieć, że wygląda to sto razy lepiej niż z tamtą brązową spódnicą. I chyba sam ten żakiecik też sobie zostawię. I like it. Serio. Bardzo mi się w nim podoba ten dekolt, tutaj ten jeden guziczek. Jest naprawdę bardzo dobrze skrojony. Mimo że ja jestem niska, to on sprawia, że ja optycznie się wydłużam z tego względu, że mój tułów staje się delikatnie krótszy optycznie, natomiast linia nóg przedłuża się właśnie też do tego momentu, nie tak jak, wiecie, normalnie mam dotąd nogi, tylko to się po prostu przesuwa do góry. Zresztą właśnie w ogóle ze spodniami z wysokim stanem właśnie tak jest, że one optycznie wydłużają nogi, także Spoko, naprawdę bardzo fajny żakiet. Ja mam go w rozmiarze S, no ale on też nie był najtańszy, dlatego że kosztuje aż sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na promocji, przeceniony z dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o moje zakupy w Zarze, to na razie jest tyle. Mówię na razie, dlatego że jeszcze wiem, że promocje trwają i te ceny jeszcze się obniżają, także możliwe, że coś jeszcze uda mi się wyhaczyć i wtedy na pewno z Wami również się tym podzielę. A tymczasem będę się z Wami żegnać. Oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. My się widzimy w kolejnym filmie, a ja powiem Wam szczerze, że z każdą minutą coraz bardziej podoba mi się ten żakiet. Dajcie znać, która z tych rzeczy Wam się najbardziej podobała, która najmniej, em, co może Was do siebie przekonało. Dajcie mi znać. Buziaki, pa pa! Mua.